Witam wszystkich, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj będzie wino, bizonowanie dwa dwa pięć. Już wujek się przygotowuje, więc odpalam bizon. Czekajcie, bo już bizon wali. Niedobrą robotę. Odwalam niepotrzebne rzeczy. Wiecie, jak to jest z kockami. Dobra, idziemy. No a ja odpalam tego. Bierzemy, co mamy. Podtrzypam, podczepiamy, podczepiamy na rozetkę. Pierwszy raz na odcinku z przyczepą. Teraz parę ujęć z bizonka. Będzie widać, no nie? No. Czekajcie, czekajcie. Bizon wali. Dobrze, nawozu chyba dałem, bo coś tak sypie fajnie.
O, szklany zbiornik. Mm. Czekajcie. Mm. I tak, sorry, jeśli skala bizona się nie zgadza, ponieważ budowałem tego bizona tylko na tą serię. Więc... Dobra, jest wysypane. Czekajcie, bo ta ośka zawsze wypada. Sorry, że właśnie taki filmik, ale muszę kierownicę jednak zdjąć. Hmm. Co to? Czemu wujek przestał kosić? Czekaj, idę. Wujek, co się stało, że nie kosisz? No co kurwa za awaria, no chyba się zapchał. No to już po żniwowaniu. No to co, ja chyba biorę Ursusa i mm, jak coś to wezmę do domu po prostu. A jak do wody. A, trzeba jakoś sprowadzić bizona do domu, bo przecież tak nie będzie stał na polu chyba. No prawda, wujek, prawda. Dobra, to biorę siatka i... Mm. Tutaj gospodarka. Przepraszam, jeśli pokazuję twarz, ale no po prostu trzeci odcinek już nagrywam, więc...
To teraz wołać Andrzeja do pomocy. Andrzej, pomożesz? No jasne, jasne. No, No, wreszcie przyjechał. Wsiadam. Czekajcie. No, synek, powiem ci, z tego bizona nie wiem, co będzie. Trzeba będzie albo go wyremontować, albo oddać do mechanika kompletnie. No bo to jest bez sensu. On się psuje cały czas prawie. Wczoraj, dwa lata temu się zepsuł, silnik zatarty był, a teraz to pewnie znów zatarty. Więc no. Wujek nie ma co się złościć. Naprawi się go i tyle. Po prostu czasami się tak psuje. No i co poradzisz? Już mam go od osiemdziesiątego trzeciego roku, a ty dopiero od czterech lat tu jesteś. Po co nagrywasz w ogóle to? No, nagrywać dla widzów. No to przestań to nagrywać wreszcie, ku... Ja. No dobra. Możesz nagrać chociaż. Yy, jutro możesz nagrać koszenie łopi. Dobra? No dobra, wujek, dobra. Albo złożenie belek. No dobrze, dobrze. No to na razie, cześć.